Witajcie na kanale Studio Opatów. Znajdujemy się w miejscowości Durdy, gdzie przy terminalu przeładunkowym odbywa się protest rolników. Jest 22 lutego, jest godzina pierwsza w nocy. Chciałem oddać głos Sebastianowi, który tutaj koordynuje wydarzenia. Powiedz proszę, co się dzieje i
Dobry wieczór, Sebastian Gorast. Jesteśmy drugi dzień na proteście w miejscowości Durdy. Chwilowo zawiesiliśmy jeden strajk na torowisku. Prowadzimy dalszy strajk. Drogi są zablokowane do terminalu dojazdowego, do przeładowni ukraińskiego towaru. Nie puszczamy ciężarówek ani na wjazd, ani na wyjazd po prostu. Tu jest przywożone, chcą wywozić cukier, na nasz rynek wprowadzać olej techniczny, mówią, a się robi zaraz, że to jest kujawski. I tak samo polskie nawozy przywożą tu, ładują na pociągi i są wywożone na Ukrainę. Będziemy walczyć do końca, do 14 marca, tak jak mamy zgłoszenie tutaj zarejestrowane.
czy do tej pory mieliście jakieś próby, że tak powiem, negocjacji, jakieś rozwiązania tej sprawy,
Są naciski, ale my się nie poddajemy i dalej będziemy walczyć.
czyli nie ma chęci kompromisu, tylko same naciski, tak?
Nie. Mamy dwa postulaty, jak będą spełnione nasze dwa postulaty, oczywiście odejdziemy od naszych manifestacji.
Czyli rozumiem twardo i bez kompromisów, rozumiem.
Dokładnie.
Czy odbywały się tu jakieś może, odbyły się incydenty, czy mieliście jakieś po prostu, no, coś niepożądanego się wydarzyło podczas protestu?
Tak, w dniu wczorajszym o godzinie południowych były naciski od strony kolei i po prostu musieliśmy z torowiska kolejowego zejść, ale z LHS-u, ale to jest chwilowe zejście po prostu do wyjaśnienia.
Pomimo, że mieliście pozwolenie na
Dokładnie, mamy pozwolenie, tylko chcemy się upewnić, żeby wszystko było, żeby nie było potem jakichś po prostu nieporozumień i kar.
zgodnie z prawem. Rozumiem. Czyli co, nie ustępujecie ani na milimetr, tak?
Nie ustępujemy, twardo, do końca walczymy o swoje.
I brawo, i polecam wszystkim, aby się przyłączyli niezależnie od profesji do protestu rolników, bo to już nie chodzi tylko o rolników, prawda?
Dokładnie, no, dotyczy wszystkich mieszkańców Polski, bo to wszystko zostaje u nas w kraju, no i jest wprowadzane na nasz rynek po prostu. Nawet na tłusty czwartek, nawet pączki z Ukrainy wjechali, jakby w Polsce nie było piekarni i nie umieli piec pączków.
Dokładnie. Cóż, życzę powodzenia wam i sobie również, gdyż też jestem rolnikiem. I cóż, powodzenia. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Nawzajem.
Dziękuję bardzo dla Studia Opatów. Michał Pidlaty, pozdrawiam.
Dobranoc.